Tak jest, ostatnie pokolenie blokuje. Więcej chyba policji jak tego ostatniego pokolenia. I zobaczcie, kurde, jak to wygląda. O, jest, stoją tam. Więcej policja blokuje jak to ostatnie pokolenie. A tak to wygląda. Ostatnie pokolenie blokujące. Oj.
Pana Stanowskiego, tu się powinniśmy nagrać.
Cześć, Krzysiu, cześć.
Tu się powinniśmy nagrać.
O, właśnie. Co macie na transparentach?
Tutaj, tu.
Cześć.
Dzień dobry.
Idziemy dokarmić ostatnie pokolenie.
Transparent.
Co macie za transparent?
Dawaj transparent. Mamy taki piękny transparent.
Europa zielona dzięki CO2.
Tak.
A dlaczego?
No wiadomo dlaczego. To jest kontrprotest. To nie jest ostatnie pokolenie. Klimat się nie wali. I nie zginiemy za chwilę. Właśnie tutaj mówimy na naszym transparencie, że dwutlenek węgla jest cudowny.
A nie boicie się, że was pobiją? Ich jest więcej, ich jest 40 łącznie, a was 4.
No to jest tyle policji dookoła, że ja się czuję bardzo bezpieczny. Natomiast ludziom trzeba trochę prawdy powiedzieć. Badania naukowe wyraźnie wskazują, że dwutlenek węgla jedyny wpływ jaki ma to, że jest więcej zieleni na świecie. Bo cały ten wpływ dwutlenku...
Ja muszę zapytać, wam się chciało to malować? Przecież to jest, jak to jest ładnie zrobione. O proszę, to jest flamasterkiem nawet tak nie... 5 minut?
Osobiście robiłem, więc naciągaj, naciągaj. Naciągaj, tak, pokazujemy, mamy piękny transparent.
Robert, my jesteśmy tym dwutlenkiem węgla, który oni chcą zredukować.
Tak, my jesteśmy tym dwutlenkiem węgla, który oni chcą zredukować. Mamy być biedni dla dobra klimatu, mamy sobie zalać rolnictwo i jeść syf z Mercosuru. Należy przeciw temu protestować. I jako partia Korwin i Fundacja Kisiela jesteśmy tu.
Ja coś czułem, że to jest partia Korwin po kapeluszu, szczerze mówiąc.
Tak.
Po tym, po poglądach, ale pierwszy mój kapelusz zwrócił uwagę.
Tak, więc my tutaj jesteśmy protestować. Zaraz prezes Korwin tutaj będzie, żeby nas...
Będzie?
Tak, będzie.
Będzie, jedzie.
On do mnie, o Jezu, jaki wstyd, on do mnie dzwonił tydzień temu, po raz pierwszy od roku i ja nie odebrałem, ale nie miałem głosu wtedy. I porozmawiamy z nim.
Ale właśnie dzwoni, bo my się już szykowaliśmy na tę akcję od dawna.
Za ile będzie?
Powinien być do 15 minut, ma jeszcze dwa transparenty, no i będziemy ich zasłaniać, tylko szukamy, gdzie jest ich źródło.
Chyba że usnął, bo on dzisiaj usnął.
Tak, usnął na live.
Ale dobrze się dzisiaj trzyma, dostał herbatę z cukrem.
Dobra, panowie, łapiemy się, jak przyjdzie pan prezes Korwin. To nie oni, to tamci utrudniają.
Transparent! Czytaj pan transparent!
Oni są przeciwko.
Ojej, przepraszam najmocniej.
Tamci już się przykleili, odkleili.
Tu panowie z rozpuszczalnikiem przyszli.
Transparent i nie ma następnym razem.
A wy co, tam przyjście i wracacie?
Nie, bo i prezes, idziemy z prezesem.
Nie no, idziemy ich obdarować jedzeniem, dokarmiamy ostatnie pokolenie
A co to? A to śmierdzi przecież.
Cicho!
Jak oni to otworzą, to będzie śmierdzieć.
No właśnie, to jest pyszny prowiant w sam raz dla ostatniego pokolenia.
Nigdy tego nie otwierajcie.
Stąd przegonić, panie redaktorze. A jeść można wszędzie, nie? Spożywać można wszędzie.
Ale się Nie dość, że macie transparent, jeszcze się wykosztowaliście, bo to nie są tanie rzeczy.
Można wszędzie. No, stóweczka za puszeczkę.
No.
Także dzisiaj szwedzki stół.
No, ale czego się nie robi, żeby walczyć o klimat? W Polsce będzie cudowny klimat dzięki temu, że się strefa przesuwa.
Podziwiam.
Tak jest. Dzisiaj serwujemy szwedzki stół ostatniemu pokoleniu.
Tak.
Rozumiem.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, nie przechodź przez ten. Nie przechodź jako pierwszy.
Dlaczego?
Dobra.
Ja tak średnio widzę.
Dobra, no to w takim razie... Dobra, policja może sobie też.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
Pan nie jest przyklejony, tylko po prostu siedzi. Tutaj baner, zabierzemy. Baner dla pana. O. Dobra.
Dobra, dobra.
Kolejny pan zdjęty. Doczekali się. Proszę siedzieć, proszę siedzieć. No dobra. Poszczególne grupy mają sytuację, gdzie wciąż są aktywne. No i znowu wy, no.
Słuchaj, w innym miejscu skoczyli teraz. Skoczyliście streama? Dobra. Słuchajcie, jeszcze włączam się live i zaraz możemy wchodzić.
Tak naprawdę po prostu czynności. Ja wiem, no dobra. Dobra. Ja z czynnościami to ja już słyszałem. I tak naprawdę nie chcą z nami rozmawiać potem też, ci młodzi ludzie. Można zwrócić uwagę, że jakieś takie żółteczki są z tyłu wystają, czyli prawdopodobnie nie, to jest zabezpieczenie przed wilkiem. Zobaczcie, jakie piękne. Pokaż, Grzegorzu, tutaj pan ma w gacie włożoną taką ściereczkę specjalną, która uchrania jego tyłek przed potencjalnym wilkiem.
Ja czekam na włączenie się.
Gdzie jest widzę? On jest po drugiej stronie?
To nie do tego gada.
Tak. A tam. No dobrze, nie przegrywa, dobrze, to nic nie będzie słychać. A nie wiem, czy łapiemy na dźwięk, to kurde było. Na tamtą stronę.
Jest loading, już prawie, już prawie.
Nic nie słychać.
Jeszcze sekundka, ready.
No to weź, niech z policjantem przejdzie, no, media, no.
A ja mam prawo sprawdzić, czy jest oryginalny.
Nie no, jest, spisują, spisują.
Powiedz, jak będziesz miał sygnał.
Szybciej by było, a nie pani trzyma, jak to wygląda.
Działa, ale z zewnątrz. Ja już wysyłam.
Muszę powiedzieć, kiedy będę live.
Tele prawie, prawie przejechał po niej.
Jest sygnał.
Jak tylko się rozstawili.
Ja ci machnę głową, że jesteś live. Krzysiek nie ma słuchawek, więc ja muszę machnąć głową.
Wcześniej byliśmy na największym proteście ostatniego pokolenia dzisiaj w Warszawie, w ogóle w historii. A teraz jesteśmy na drugim największym proteście ostatniego pokolenia. Te dzielne dwie osoby usiadły dupą na jezdni w ten zimny grudniowy wieczór. Ale ci policjanci z kolei perfekcyjnie wykonali swoje obowiązki i wszystko trwało, no nie wiem, 30 sekund. Ci usiedli, ci ich zdjęli. Mówiąc szczerze, ale muszę to powiedzieć po cichu, żeby nikt mnie nie pociągał do żadnej odpowiedzialności, nie traktował mnie jako chama, jak szmaty ich po prostu zabrali z tej drogi i wynieśli na trawnik. I różnica taka, że teraz ostatnie pokolenie zamiast na asfalcie siedzi na trawniku. W sumie przyjemniej, uważam, że okej. Dość dziwne miejsce na piknik, bo spalili, ale spoko. Co to wyjątkowo mało mówi. Bardzo mało mówi. Pani to była lekka. Pani oceniam wyniesienie do jakieś 48 kg, 24 kg do jednego policjanta. Pan z kolei, no, z 8 dych. 40, no to już dużo, to już dużo. No dobrze, to jeszcze raz wracamy do studia, chyba że po drodze, bo wracaliśmy hulajnogami. Zobaczymy kolejny już trzeci dzisiaj protest ostatniego pokolenia. Ten był nad wyraz skromny.
Moi drodzy, no kolejny raz próbowali zablokować ulicę. Policja natychmiast w zasadzie, jak tylko dostała cynk, poleciała i zgarnęła ich z ulicy, jak widać. Teraz dokonują czynności spisywania, aczkolwiek ponad słyszałem, że mandatów nie będzie. Także no, dzieje się w Warszawie. Unikajcie Wisłostrady. Do zobaczenia.
Klimatyczne teraz zachodzą według pana?
Owszem, w tej chwili z jesieni robi się zima i to jest poważna zmiana klimatyczna. Potem będzie nowa zmiana klimatyczna, zrobi się z zimy i wiosna. Potem będzie kolejna zmiana klimatyczna i podstawową cechą klimatu są zmiany. Są zmiany i więcej, jak chcemy zahamować zmiany? Są cykle dobowe, są cykle miesięczne, są cykle roczne, są cykle dwustuletnie, są cykle no, dwustuletnie, są cykle 800-letnie, prawda?
A wiedziałem, że miesięczne.
Główny cykl jest 800-letni. To już przecież 800 lat temu też było globalne ocieplenie.
No dobra, ci młodzi to będzie ostatnie pokolenie, czy jeszcze jakieś pokolenie będzie?
<laughs> No, przecież ostatnie pokolenie protestowało, że grozi nam susza i akurat wtedy zalało Warszawę, prawda? <laughs> Także, no, i dziura ozonowa też była, tak, dziura ozonowa była straszna.
A jeszcze dziura ozonowa była przy okazji.
Walczono ze wszystkim, prawda? Ze świńską grypą walczono. Nawiasem mówiąc, ciekawostka, nie wiem, czy pani wie, że Polska była jedynym krajem na świecie, który nie kupił szczepionki na świńską grypę. I co się stało? Nic. To samo byłoby, gdybyśmy nie kupili szczepionki na COVID. No wszystko, ale ile pieniędzy na to poszło, prawda?
A pan przyszedł tutaj rozmawiać z tymi protestującymi?
Nie no, z wariatami nie można rozmawiać.
To co pan tu robi?
Jak to po co, żeby protestować przeciwko protestowi? Wyjdziemy zaraz na jezdnię, ale ja przyklejam przeciwnie.
A pan się będzie przyklejał dzisiaj?
Wejdziemy tylko na jezdnię na minutkę, jak będzie czerwone światło i pokażemy i zejdziemy, żeby nie blokować <laughs> drogi.
A, czyli tylko taki spacer po prostu.
Tak jest.
A jeszcze na koniec, a kto będzie prezydentem Polski?
Mam nadzieję, że ja, albo przynajmniej kolega Braun.
A będzie pan kandydował?
Nie wiem, jeżeli kolega Braun nie będzie, to być może tak, ale...
A to z jakiej listy, z jakiej partii?
No partii Korwin oczywiście.
A który to już raz byłby pana?
A to nie wiem, chyba z ósmy.
Szczęśliwi razów nie liczą. Ja mam pytanie, czy to przyśnięcie na streamie na TikToku live to było prawdziwe, czy to było takie zagrane pod publiczkę?
Nie, ja tam w ogóle położyłem się na chwilę, żeby przysnąć właśnie, a tu niestety zadzwonił telefon i mi ostrzegł, że już się skończyło.
Że stream idzie. Aha, czyli to nie było stage'owane, jak mówią.
Zadzwoniłem, zapomniałem <laughs> wyłączyć drugiej kamery.
Dobrze, rozumiem, dobrze.
No dobra, no to ma.
Bartek! Bartek! Czy możesz mi podać ciastko albo herbatę, albo cokolwiek? Mamy lunch, jak chcesz. Mamy lunch. Robert, daj lunch, bo on głodny jest.
Głodny jest. Tutaj są głodni uczestnicy ostatniego, członkowie ostatniego pokolenia. Czy pan faktycznie jest ostatniego pokolenia, tak? Czy pan też jakiś stand-by stojący obok? Mamy pytanie, co rozdają? Mamy pytanie jako do członka ostatniego pokolenia. Czy planuje pan w przyszłości rodzinę założyć, dzieci i tak dalej? No, no, no. Co rozdają?
Niam, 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 niam.
O, dobra, zobaczcie, zobaczcie, paprykarz chyba, tak? To jest paprykarz? Co to jest?
No głodny jest, to podamy.
Okej, no jasne.
Proszę się odsłonić.
Proszę, dobrze, dobrze. Tylko, a co będzie strzelało?
Chciałem
Dobra, dobra. Tam jakiś pan ma torbę z czymś takim kompletnie, kompletnie śmierdzącym.
Wie pan, że jest pan dzisiaj gwiazdą internetu? Nie?
O,
Pana Przemka
Nie rozleję.
Proszę Państwa, doszła tutaj agresja zapachowa.
Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu.
Ale to naprawdę jest, nie, naprawdę jest, została odpalona bomba zapachowa. Ciekawe, kiedy będzie można transmitować zapachy.
Sorry, ale jednak, przepraszam, ja tego nie...
Tak, czyli otworzyłeś i wymiękłeś. No ładnie, ładnie.
Jednak ja to pierwszy raz robię, ale...
No ale to jak już otwierać, to do końca, no.
Zanieś tam im, bo one głodne chłopaki są.
No już zachowaj, wiesz, no jak już powiedziałeś A, to powiedz B.
Szwedzki stół dla ostatniego... Szwedzki stół dla ostatniego pokolenia.
O, no nie, proszę Państwa, naprawdę klepie.
Nie czujecie tego, ale uwierzcie mi.
Ale śmierdzi ten pan otworzy, co pan otworzył, co to jest w ogóle?
No, to jest przysmak szwedzki śledzik, taki bardzo pachnący. Makłowicz się tym zajadał. Bardzo drogo mnie to kosztowało, bo stóweczka za puszeczkę. No i przyjechaliśmy tutaj dokarmić ostatnie pokolenie, szwedzki stół dla ostatniego pokolenia, żeby ich pomóc, tak.
Cóż, że ze Szwecji.
No i oczywiście powiedzieć trochę prawdy, tak jak tutaj mamy, że Europa zielona dzięki CO2, bo od przybycia dwutlenku węgla to na klimat nie wpłynęło. Jest mnóstwo badań naukowych, które obalają te bzdury ostatniego pokolenia, ale za to zwiększyła się o 15% ilość zielonej biomasy, czyli mamy więcej jedzenia i przez to możemy je bardziej ekologicznie uprawiać. Dwutlenek węgla jest bardzo dla nas zdrowy, więc przychodzimy tutaj, żeby wyrazić swoją opinię.
Rozumiemy. Czyli
Tak naprawdę to my jesteśmy dwutlenkiem węgla, który oni chcą zredukować, panie redaktorze.
są też jakby ludzie stojący po stronie dwutlenku węgla. No to też jest też ten...
Tak, tak. My stoimy po stronie wołowiny, mięsa, nabiału, dwutlenku węgla, żeby każdy miał samochód. Są inne technologie, na przykład hybrydowe, żeby ograniczyć ilość spalin. No i oczywiście stoimy za węglem. Tym, co węgla mamy na 200 lat, należy go używać. Są takie opcje filtrowania, są takie opcje podwójnego spalania, że spokojnie możemy węgla używać albo atomu, proszę bardzo.
No da, ale nie zbudowali atomu, bo
Ale Polska węglem stoi, Niemcy się otwierają, znowu kopalnie otwierają, a nam się każdy zamyka.
a nam nie pozwalają, no właśnie.
Nam się zamyka, nam się...
Ale wiedzą panowie, że to jest niemiecka organizacja, że to jest filia niemieckiej organizacji.
No, skoro Trzaskowski finansuje i Tusk, no to
Znaczy ja nie wymyślam teraz, naprawdę, można sprawdzić, nawet wpiszecie sobie Last Generation, no to na jakimś X-ie czy coś, to jest to niemiecka organizacja.
Ale z tego co wiem, została uznana za terrorystyczna w Niemczech, tak?
Nie, nie.
Same?
No nawet na X-ie sobie wpisz ostatnie Last Generation i to jest niemiecka strona. I no, tak samo w necie, na Facebooku sobie zobaczcie stronę oryginalna, no tak, oryginalne Ostatnie Pokolenie to jest niemiecka organizacja.
Nawet się nie kryją. Nawet się nie kryją.
A gdzie zostało wpisane, gdzie zostało uznane organizacją terrorystyczną, tego nie wiem, ale na pewno nie u nas.
To niech wracają do Niemiec, jak.
Tak, nie.
I tam
To raczej jest tak, że jak coś jest modne w Niemczech, na zachodzie, no wiecie, no to tutaj młodzież w Polsce też chce być taka jak na zachodzie.
Może to jest ostatnie pokolenie Niemców w Polsce.
Na młodzież to mi oni nie wyglądają.
No tak, no właśnie z tą młodzieżą to trochę przesadzamy, bo stare dziady.
Ale może ostatnie pokolenie niemieckie tutaj w Polsce, no bo boją się, nie wiem, czy słyszeliście, że Ukraina chciała mieć przedstawicielstwo w polskim parlamencie. Co się stało? Dlaczego Polskę obronili przed Ukraińcami? Niemcy obronili, bo zgłosili, że nie może być tak, że Ukraińcy mają większą mniejszość, tak, niż oni <laughs> w polskim parlamencie.
Mniejszość niż Niemcy, którym się zmniejszyło mniejszość do 50% do jednego, dobrze.